Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Deathstroke, ze mną jest Shogi.
Witam was bardzo serdecznie, jestem Shogi, ze mną nie ma Deathstroke'a.
<laughs> Nieprawda. I witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Apex Legends. Ogólnie tak, teraz nie gram Gibraltarem, tylko w Raid.
Jest, ta gra jest fajna.
Ogólnie zbieram sobie na lobę i lecimy.
A ja gram Bloodhoundem, bo... Czekaj, bo się... Ten, weź od ten. Odreduj.
No, odredowałem.
Dobra, teraz.
No.
Dawaj.
I ogólnie tak, yy, mieliśmy już w planach yy, robić ten odcinek, ale problem jest w tym, że trafiliśmy na cheatera, który był jakimś cudem niewidzialny i dodatkowo strzelał w powietrzu, mimo to, że pociski leciały pół metra od, od nas.
Bo jest inna mapa. Na cheatera. Headshoty.
I to dosłownie my nawet już nie mówimy, że jesteśmy retarded kidami, którzy...
Nawet i... Nawet go nie było widać na podczerwieni, bo mam takiego perka specjalnego.
A może jest jakaś postać, który ma perka, że ten, że na podczerwieni go nie widać. W sumie.
Właśnie nie ma takiej, bo sprawdzałem.
No to cheater, więc y, jeżeli ktoś jest cheaterem, to zapraszamy wypierdalać.
Proszę wypierdalać z tego kanału.
Dokładnie, no chyba że chcecie z nami grać, to, to w sumie to też.
To też wypierdalać z naszego kanału. Jakby.
Międzywymiar... Raid to jest międzywymiarowy wojownik w ogóle, tak, taki opis. Ale to naprawdę fajnie zrobili te wstępy do gry, to, to mi się naprawdę podoba.
Mhm.
<clears throat> Deathstroke, czemu ty jesteś jako nieznany?
X D. Nie dość, że mam nazistowską postać, to jestem nieznany.
<laughs> Adolf Hitler. Dobra, to tym razem może polecimy gdzieś indziej.
No.
A tu za każdym razem w ogóle są inne mapy, zwróciłem uwagę.
Nie, nie za każdym razem. Po, po prostu jest od jakiegoś momentu do jakiegoś momentu mapy, jakby zmiana mapy. Ty czekaj, jestem Jumpmasterem, to idziemy sobie stąd. Dawaj na tą wieżę wielką.
To chodź tutaj. No to wierzę.
Gdzie? Ale przecież my umrzemy na starcie.
Wypierdalaj. <laughs>
Chodź na tą wieżę.
Ła!
Nikt za, na...
Wracaj na pole bitwy, co?
Nikt za nami nie... Co? Ej, nie mogę...
A, bo to jest...
Czekaj, bo...
Jak zdechniemy, to będzie beka.
Mm...
A! W tej grze nie ma fall damage'a, zajebiście.
Nie ma full damage'a.
Uwaga! Pierwsza krew.
Ej, ale fajnie, że w tej grze w sumie nie...
Jest mały problem. Mam broń.
Dobrze, że w tej grze w sumie nie ma fall damage'a, bo to by było trochę bez sensu.
Podoba mi się w tej grze wspinaczka po ścianach.
No, to jest takie fajne, parkurowe. Dobra, otwórz.
To, że ona nie jest nieskończona niestety.
Karabin. Co to? Czy to jest ten Havok? To jest celownik.
Deathstroke, chodź tu do mnie.
Amunicja snajper.
Deathstroke, chodź do mnie.
No, lutuję tutaj, czekaj.
Da się jeździć pojazdami?
Pancerz. O! Strzelający plazmą, czekaj. To jest... To jest ten!
O, na startów nie mam.
Ja, ja go chcę. Ji, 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 ji.
Idę do takiego dziwnego zielonego punktu na mapie, nie wiem co to robi. A, czekaj, to jest jakieś...
Jakie to jest zajebiste, podoba mi się to.
To nieważne.
To ma nieskończoną amunicję! A nie, dobra, to ma po prostu nie, nieskończony magazynek. <laughs> Już myślałem, że to takie pro. O fuck.
To by było bardziej, no. A, już ktoś cię zabija. Pozdro, biegnę do ciebie.
No, ja uciekam właśnie przez otchłań. Ała, no!
No to git.
Jakim cudem z takiej odległości?
Deathstroke, ślizg możesz użyć.
A, faktycznie. W ogóle plus jest taki, że tutaj... Tutaj fajne jest to, że jak w Crysisie, że jak ślizgasz się z górki, to ślizg dalej trwa.
Mhm. Nie jak w Warface'ie.
Nie jak w Warface. No jak w Crysisie, no stary, Crysis i Warface to, to, to mają tych samych twórców, nie wiem czy wiesz.
Nie wiem, czy wiesz, ale wiem.
Jakbyś miał apteczkę lub strzykawkę chociażby, to by było fajnie.
Mamy nowego lidera zabójstw. Uważajcie.
Niestety nic nie mam, bo nie, nie miałem jak cokolwiek zlutować jakby.
Ten L-Star jest, ja ci polecam L-Star, bo on jest full auto i nie trzeba go przeładowywać. Ale na krótki dystans jest niestety.
O, skrzynka, mogę?
No, tam są dwie skrzynki w ogóle.
To daj mi, to jest, tu masz plecak.
Zwiększenie magazynku, no plecak, dobra. A tu co?
Dobra, mam coś fajnego.
O, to akurat do mojego karabinu się przyda.
A do, do mojego nie było, niestety.
Ja mam, ja zawsze, ten P dwa tysiące dwadzieścia jest fajny, bo to full auto pistolet.
Holy crap.
Ja bym nie skakał.
Wiesz, zawsze cię mógłbym popchnąć.
<laughs> Ty gnoju. Oszczędź, ostrzeż sojuszników.
Ktoś mnie dostrzegł.
Coś strzelało.
Co jest? Ty, widzę przeciwników, dobra.
Player. Widzisz ich? Widziałeś ich?
No.
O nie, on ma wrajk. On ma Bloodhounda.
Tworzę tunel.
O fuck, <laughs> no super portale otworzyłem.
O nie! To jest lawa. Dobra, robimy jeszcze jeden meczek.
Dobra, zatem taktyczne cięcie i wracamy. Po- powróciliśmy po przerwie.
Halo.
Tym razem y, mam nadzieję, że nie natrafimy na jakichś tępych chujów.
No. Którzy grają w trójkę na dwójkach.
Dokładnie. Co z tego, że my się steamowaliśmy się yy, w Warzone.
To nie był Warzone, tylko to była grabież. Przypomnę.
No ale graliśmy w Call of Duty Warzone.
Mm, ale graliśmy w Call of Duty grabież.
Call of Duty gra, wiesz, to czemu to się nazywa Warzone?
No.
<laughs> No pytam się.
No. Dobra, gramy. Yy, generalnie mm, to... A nie, dobra. Bloodhound.
Nie wiem, czy połączenie Bloodhound z Wraith jest dobre, no w sumie... W sumie to jest dobre, bo Bloodhound może wykryć przeciwników, jak jacyś będzie, poinformuje o tym Wraith, albo Wraith zobaczy. I wtedy Wraith y, po, tak użyje otchłani, po, podkradnie się i może po cichu wyeliminować.
No. Bloodhound jest super.
Wraith też jest spoko. Dobra.
Mhm.
No, weź mi przekaż dowództwo. O, dzięki.
Po co mi Jump Master?
Ja jestem dowódcą skoku.
Dobra.
Jump Master. D, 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 d.
Dobra, let's a go.
Chodź na jakieś mało mieszkalne. Nie wiem, czy to jest dobry plan.
To czekaj.
Jak już to tutaj. Ale, ale właśnie dobrze.
Czym się oznaczało, bo nie pamiętam.
R jeden.
A, R jeden, dobra.
Chodźmy w tym kierunku.
Let's go this way.
Do you know the way? Dobra. I to jest właściwie jedna z gier Battle Royale, które naprawdę lubię.
Powinna być jakaś po... To jest jedyna gier z Battle Royale, który naprawdę lubię. Dostałem Body Shielda na starcie, który ma maksymalne wszystko.
No to fajnie. Co to jest? Czok celowniczy.
I dostałem, dostałem karabin. Jestem gotowy na wszystko. Karabiny w tej grze są najlepsze.
No, plazmowe są fajne, bo one mają nieograniczony magazynek.
Moim zdaniem. Co to jest? Mamy to wystrzelić?
Eee, a wiesz, że nie wiem.
Nie wiem, strzelałem do tego i przyspieszyło.
Co to jest? Chwila. Eee, coś mogłem oznaczyć.
Strzelałem do tego i przyspieszyło.
A, tu jest lina!
Dobra.
Ło! Wjeżdżam do góry!
O. Też chcę, też chcę.
Co to jest? Aha! To jest po prostu tak, żeby sobie podlecieć, spoko.
Hmm.
Leci gwiazda energetyczna.
Jak działa ta gwiazda? A, wiem jak działa gwiazda energetyczna. Na parę sekund sprawia, że nie można obracać tak bardzo kamerą. A ja nie mam dalej broni i czuję się słaby. Osłona leżącego.
Dalej nie masz broni? Jak ja mam karabin, który jest brązowy, pomarańczowy i...
Dobra, mam, gra mam granat ter... Dobra, strzelba Havok.
Ja pomarańczowe to są dobre w tej grze?
Zwykle. A to jest zwykły pistolet, ja chcę full auto.
Nie zdradzaj naszej pozycji P D S.
Przełóż. Dobra. Chwila, co to jest? Wraca energii, długość akcji.
Ślizg tutaj trwa bardzo długo, nie?
Uuu.
Bardzo.
Jak to działa? Czekaj, bo używam specjalnego akceleratora. A, to daj mi do ulta więcej procent, dobra. Nice.
Hmm.
Potrzebuję tego.
Opcja zaklep tu jest śmieszna. No dobra.
Proszę. Ja mam i tak najlepszy armor.
Ej, a ty nie korzystasz ze snajperki?
Nie.
Okej. Amunicja energetyczna, o.
O, mam broń energetyczną w tym momencie. Daj mi amunicję energetyczną, bo ja mam broń energetyczną.
Muszę się połapać.
Dobra, czekaj, czy ja mam do... Ja nie wiem, co to jest to, ten czołg celowniczy. Zmniejsza odrzut pocisków kompatybilnych w broniach.
Ej, no, dasz mi tą amunicję, czy nie?
Ale ja też potrzebuję, bo mam karabin Havok.
Dzięki. Nie, nie potrzebujesz. Ja też mam Havoka.
Potrzebuję!
Ja lepiej strzelam się.
dziesięć sekund. Pierścień jest blisko.
Dobra.
Ej, bo uciekamy do strefy. Szybko.
No. A to i tak, no, strefa tu strasznie wolno chodzi, więc wiesz.
Strasznie wolno. Jedną z szybszych stref. W szczególności, że mamy tu zablokowany, jakby.
A to ty, dobra.
A nie, dobra.
Wy...
E, idziesz, deszczuk idziesz?
Tak wydawało mi się, że widzę przeciwnika, to byłeś ty.
Pozdro.
Yy, kolejna amunicja energetyczna, dobra.
Y.
Jaki ty masz w ogóle karabin y, energetyczny?
Hawok.
Havok? Ja też Havok.
Mhm. Wiem.
W sumie wezmę sobie skauta.
Uwaga! Zrzut zaopatrzenia w powietrzu.
Nikogo nie ma w pobliżu. Raz na osiemnaście sekund mogę używać tego, cheatów, nie?
Strzykawka.
Jakby.
Wyposaż.
Gościu. Bo tak można zabijać przez ściany.
Ciężko. Osłona mu. O, wez, wezmę sobie tą osłonę leżącego, bo to się czasami przydaje.
No to jest jakiś pocisk.
Gdzie?
Nie wiem, jakiś pocisk, jakaś bomba atomowa splatywała sobie.
A to nie wiem. Może czyjś ult.
No. Nie wiem, czy to by nie leciało szybciej w takim razie.
Wiesz jaki jest?
Weź tak.
Wraith działa o tyle dziwnie, bo patrz. Pokażę ci coś, patrz. Tu postawię jeden portal.
Otwieram portal.
No. Szybko.
Postawię go gdzieś tutaj. I to zawsze jest tak, że pierwszy portal...
Teleportuj się.
Portal zawsze działa tak, że... Pierwszy portal... Zawsze portal stawiasz tam, gdzie stoisz. Ej, ale te teleporty akurat fajnie tu działają, to mi się podoba.
Tak bardzo dziwnie, nie?
No ale, ale to jest lepsza odskocznia, że to nie jest tak, że od razu, tylko że wiesz...
No. Mhm.
Tylko że jakby cię przenosi z czasem.
I to tak, z takim bardzo dziwnym efektem.
Ej, ale to jest fajne, bo to może czasami zmylić przeciwnika.
Mhm. Buch, nikogo nie ma. Fajne jest to, że się nie muszę cały czas oglądać, bo...
Ej, tu jest otwarta skrzynka, to znaczy, że...
Kurde, jednak coś jest. Dobra, ten karabin jest słaby.
Siema. O fuck! To był błąd.
No nie. Mogę się jakoś zrewajwować?
No możesz!
Jak?
No podejdź do mnie, no!
No geniuszu! Niech ktoś na przykład tu wiesz strzela.
No to spokojnie, ja poczekam.
Pięści. Elo.
Ej, stary, wskrzesisz?
Próbuję przejść. No, biegnę, no. Jak? Czekaj, proszę. First aid.
<laughs> Fajna animacja.
Dalej. Idę zlutować go.
Użyj strzykawki.
Opatruję się. Będę uważać.
Czekaj, bo ja się tu patruję, mam, mam szczykawki.
Ej, bo to oznacza, że jesteśmy dobrymi graczami? Jezus.
Czekaj, to jest jakaś skrzynka, to jest jakaś skrzynka z lutem, przeciwnik!
Nie wiem, czy tam strefa. Wiem. Pomóż. Zabij go, no jak go nie zabijesz, to jesteś... <sighs> Zawsze ja muszę cokolwiek robić. W sensie jest, zawsze ja muszę.
Ale ja mam jakieś bronie nie tylko co zadają po piętnaście.
Ale... To